Siemanko, witamy w naszym odcinku kolejnym z Farminga dwa tysiące jedenaście na multiplayer. Dzisiaj będziemy zajmować się siano kiszonką, a raczej ko koszeniem trawy bym bardziej powiedział, ponieważ sieczkarnię od razu bierzemy i po prostu na przyczepę i tym podjeżdżamy pod krowy.
Dokładnie. Hmm.
I ja będę kosić, i Tobiasz będzie podjeżdżać.
No. Na początku był inny plan, ale dobra.
No.
Dobra. I... Kurczę.
Nie pali?
Nie chcę odpalić. Nie chciał odpalić, kurczę.
Tu żeśmy zrobili kawałek, żebyśmy sprawdzili, czy to w ogóle działa i gdzie to wysypywać, bo szukanie na odcinku godzinami, gdzie się wysypywało, to
No. Postaram się...
nie idzie, nie, nie idzie tego do silosu po prostu wysypać, tylko trzeba na, e, na do, do koryta.
No. Postaram się... Postaram się nie wjeżdżać w Pawła, a on postara się nie kierować żniwiarki we mnie. Prawda, Paweł?
Tak.
O, patrzcie, jak dopracowane mody mamy, nawet ten wałek się kręci, wszystko, nie? A nie tak jak niektóre badziewia z trzynastki, nic się nie kręci, nic nie widać, czy się rusza, czy coś te części. Po prostu tych mod...
No, orygin-, oryginalną, oryginalną sieczkarnię przerobi, tylko zamiast Big X tysiąc sto na przykład zrobi tysiąc i tam dorzuci header do, do, do tego.
No.
Przystawkę do, do zbierania z podłogi tego kiszonki.
No, albo taką przystawkę jak my mamy, tylko że wiesz, taka kosiarka przerobiona na żniwiarkę, nie?
Nowszej generacji.
No, coś takiego zawsze robię.
No.
Nowszej generacji takie coś jak nasze.
Ta sieczkarnia chyba też jest w trzynastce, ale nie jestem pewien.
Do koszenia.
Muszę zobaczyć.
Hmm.
Zaraz masz pewnie pełno.
Nie, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent. siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa. Nie. Sorry, że u mnie małe hałasy, ale mam dzisiaj gości, więc taki niezbyt odcinek na nagrywanie.
No u mnie też yy, tam, u mnie też tam z mikrofonem się dzieje, że szumy są.
Nie? Hmm. A w ogóle Paweł ma kota. Teraz.
No.
Co ty robisz?
Nawracam. I tutaj jakaś łyżka jest.
Ej, patrz to!
Poczekaj. Wyjdę. Ej, dobrze, żeś tego żniwiarkę nie puścił. Zaraz przyjadę cztery zero jedenaście.
No chyba nie teraz, nie?
A co, chcesz to przekosić?
No ale można to ominąć.
Poczekaj. Zaraz to wezmę. Jeśli się da, nie?
Da się.
Kurczę, ale nie wiedziałem. Nie zauważyłem tego.
Ja też, ja myślałem, że to jakaś inna, inny skin ziemi albo coś, a patrzę, to wystaje.
Hmm. A, dziwne.
A kiedyś w L S dwa tysiące osiem była taka sama przyczepa, tylko że była, była zakładana, były trzy takie zakładane burty i jeszcze ta, ta siatka do góry. To było fajne.
No. Ej, mam widły do beli.
To dobrze.
Mamy, więc jest sweet.
No a ty to zawieź, ja to już wysypię. Jeśli się da.
No, spoko.
Może być problem. O lol, ej, wszystko znikło. Cała ta trawa, co żeśmy kosili, już znikła.
No wiem.
Jak to możliwe?
Patrz, jakie fajne widły mam.
No, a to są, idzie nimi bele blokować, co?
No, dokładnie.
To fajne.
Ej, to widzisz, kurczę, żeśmy znaleźli niezłe rzeczy pod trawą.
No.
Ej, to ja tutaj postawię przy strachu na wróble. Nie strachu za panem będą stałe widły od dzisiaj.
Dobra. O, przejazd zrobiłem. Widzisz?
Mm.
Oddasz przyczepę?
Oddaj przyczepę.
Dobra. Ło, zwiesiło mi. Wow. No oczywiście, no.
Oddawaj ją.
Zasrane odpinanie.
Wiesz co, po...
Odjadę, odjadę kawałek.
Poczekaj. No spoko, bo ja tutaj już się chciałem wpasować dokładnie. Dobra, to dawaj, dawaj, dawaj.
No dawaj.
Swój focia.
<laughs> Czyli zdjęcie po naszym języku.
Hmm.
No ja już zrobiłem split focie, jak, jak, taką samą jak miniaturka filmu będzie, chociaż i tak miniaturka filmu się zmieni na jakąś gównianą, tak jak to jest na YouTubie.
Jak zwykle. Ale cóż. Co się poradzi, nie?
No, powinno się wybierać miniaturkę ten.
Samemu.
No właśnie, z filmu.
piętnaście.
O, ogląda się film, się zatrzymuje i, i, i pisze, i powinno być ustaw jako miniaturkę. Czy niektórzy tacy youtuberzy jak Minecraftowicze, czy tam z G T A albo coś, to oni mogą sobie ustawiać jaki chcą i nawet nie mają miniaturki filmu z gry, tylko jakieś po prostu napisy.
Hmm. Albo początek film.
Na przykład tam G T A San Andreas, sezon trzeci, odcinek drugi i po prostu mają napis.
No bo on, no bo oni za to płacą. Bo oni za to płacą.
Może.
Przepraszam, że kicham, ale jestem po chorobie i tak letko mogę czasami kichnąć.
Mhm.
O. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Szybka robota. Z tą żniwiarką, bo ona jest dosyć duża, jak na tamte czasy to się dziwię.
To jeszcze jest za czasów P G R.
No. Nawet nie wiem, czy jeszcze nie produkowali za komuny.
No a, a nie? Daj no podczep mi przyczepę.
Nie.
No podczep, bo tutaj nawracać będziemy. Dobra, jak chcesz. Bo teraz już nie będę w koło kręcić, tylko od razu pojadę na pasek z paska. Tak jak teraz. Ale wysoki wysięgnik ma, nie?
Hmm. Jak na... Jak na tamte czasy. O, w ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, jakie dziwne jest wyjście z tej, tej maszyny. Bo masz drzwi od tyłu, nie?
Wiem, bo widziałem podobno w realu. Mi nawet dał ten, się przejechać nią kawałek. Ale nie jako kierowca, tylko pasażer.
No ale fajne te...
Tam musiałem, musiałem na tych drabinkach stać, bo nie było miejsca w kabinie.
Mnie się najbardziej podobają te P F M Z-y jako sieczkarnie, bo te nowe teraz robią cuda na kiju, kurczę, tak linie te wszystkie wydłużają normalnie, robią je.
Cofaj. Ale wiadomo, nowe zawsze lepsze, nie?
No te, ale to jest, to mi się nawet bardziej podoba niż te nowe, bo to ma na przykład taką do trawy dłuższą żniwiarkę, nie?
No te nowe też mają dłuższą. Niektóre. Ale patrz, nawet wałek się kręci od, od tego, od yy, tego. No wszystkie tutaj się pasy się fajne.
No dobra, map. Jak chcesz już to wszystko tutaj wykończyć, to łap przyczepę.
Nie, nie.
Mm. Dobra. Ale dobra, już na farmę, nie?
Mhm.
No, przejazd jest wykoszony, przynajmniej wiem.
Dobra. A, a tamto, no ominąłem ją.
O, ty.
Życie.
Ej, zrób, zrobisz mi teraz sweet focie? Jak będę kiprował?
Okej.
Bo by wyszło, bo wyjdzie fajne, bo będę kiprował wprost do tego, nie? Bo wiesz, teraz mam
Tylko krzaki zasłaniają. Od której strony?
od tyłu. Kurczę! Brawo, nagranie. Nagrania teraz nie ma, super. No, przekroczyliśmy już dziesięć minut, bo taki jest limit Bandicama, niestety nic na to nie poradzimy.
Właśnie.
Musimy nagrywać tylko po dziesięć minut, dłużej się nie da. Przez chwilę i potem można...
No dobra. No syp już, syp, syp.
Dobra, i będzie sweet focia.
No. A tu czekam, jeszcze muszę odstawić.
No.
No dawaj.
Dobra. Ja też sobie zrobię sweet focie.
O, ale ładną sweet pocie zrobiłem.
No.
W ostatniej chwili, jak jeszcze ostatnie te kiprowałeś. No, do bizona już podczepiłem header do kukurydzy, bo zboże skończone całe.
No. A teraz będą żniwa. Ale nic. Zdjąłem burty teraz już do kiszonki, bo nie ma co.
No.
Przepraszamy za ten kultywator tak walnięty na środku farmy, ale Paweł go postawił i teraz tak stoi.
No, on był na środku farmy centralnie walnięty, ale, ale ja jego tam przestawiłem, bo nie mogłem wjechać Ursusem.
No. Dobra, to tyle na dziś. Chodź tu, Paweł, się pożegnamy. Nie, nie.
No, muszę cię znaleźć.
Jestem przy zatorze.
No,
Oj, też będzie ładna sweet focia, jak są te dwa ciągniki.
dobra. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę.
Trzymajcie się, cześć.
Daj, dajcie łapkę w górę.
No. I suba jak jesteście, jak możecie, jak mo- jesteście zalogowani, bo niektórzy nie mają konta na YouTube i sobie po prostu oglądają, ale nic za to niestety nie dadzą.
Na, na pewno, na pewno zrewanżujemy suba.
No.
Więc dziękujemy za uwagę. Na razie.
Narka.